Cześć, dzień dobry. Nazywam się Gosia. Chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć troszeczkę o filozofii jogi w kontekście Wielkiej Nocy. Wielkanoc jest to czas odrodzenia, zmartwychwstania, powstania nowego życia. W jodze też często mówi się o odrodzeniu poprzez pokonanie własnego ego i o samorealizacji. Joga wspomina też o cierpieniu. Cierpienie towarzyszy nam w ciągu Wielkiego Tygodnia. Nazywa je joga duhkha i pokazuje nam, co jest źródłem naszego cierpienia i jak je pokonać, jak go uniknąć. Często też w jodze mówimy, w filozofii jogi mówimy, że źródłem naszego cierpienia jest przywiązanie. Joga również używa sformułowań podobnych do Ducha Świętego. W jodze prana jest źródłem życia. W czasie Wielkiej Nocy Duch Święty daje to życie i zabiera oddech, którym zajmuje się joga i oddech, bez którego jogi tak naprawdę nie ma. To jest pierwsza i ostatnia rzecz, której doświadczamy na ziemi. Nawiązuje tutaj tradycja wielkanocna bardzo do filozofii jogi. Dodatkowo można jeszcze przypomnieć i zwrócić uwagę na to, że joga koncentruje się bardzo na pracy z sercem, na czuciu przez serce, na wizualizacjach przynoszących światło, radość, współczucie właśnie do serca i wysyłających wszystkie pozytywne emocje właśnie z serca. Nasze serce jest takim źródłem też medytacji. Często w jodze używamy medytacji Soham, jestem. Także ta tradycja wielkanocna jest rzeczywiście bardzo podobna do filozofii jogi. Dodatkowo czas Wielkiej Nocy mówi nam o przejściu z okresu ciemności do światła. W jodze mamy jasność joti, mamy też guru, nauczyciela, który właśnie pokazuje nam tą ścieżkę od ciemności, gu, do światła, ru. Życzę Wam wspaniałego czasu Wielkiej Nocy, spokojnego, dużo radości, światła i samorealizacji. Do zobaczenia.